Siemaneczko, ja jestem PPJM Games i witam w grze Farming Simulator 22. Widzicie, zima, grudzień, jesteśmy na pociągach. Na ten pociąg będziemy sprzedawać sobie jęczmień, więc lecimy. 151 to jęczmienia, dużo go nie ma. Cena w tym momencie jest za 1361. Będziemy dzisiaj mieli trochę wydatków, trochę znaczy powiem tak, trochę zarobimy, trochę wydamy. Zobaczycie co, na co, chociaż będziecie mieli mniej więcej rozpoznanie, bo jest plan zakupić nowy ciągnik. Miał być troszeczkę inny ciągniczek niż to było początkowo, ale mam nadzieję, wam się spodoba. Chodzi mi właśnie o McCormicka, żeby zakupić. Innego McCormicka mam. Postanowiłem jeszcze kupić kolejnego. Zobaczymy, czy wam to się ogólnie spodoba. Ciekawe jest, strasznie ciekawe, czy da się sprzedać do tyłu, jak będzie jechał pociąg. Nie. Czyli to jest bait. Nie da się ogólnie wziąć i sprzedać go na tyłu. <clears throat> Ogólnie, jeśli coś będzie z dźwiękiem nie tak, to wybaczcie. Zakupiłem sobie mikrofon taki zewnętrzny, typowy, nie w słuchawkach. Mam nadzieję, że ta jakość głosu będzie lepsza dla was. Wiadomo, jeszcze go muszę trochę podszlifować, żeby to miało jakoś ręce i nogi. No, ale mam nadzieję, że aż tak tragedii nie będzie. Czekajcie, ja sobie spauzuję, sprzedam. Muszę... A dobra, nie będę pauzował, niech już to leci. Tak powinno lecieć, mam nadzieję, że będzie w miarę dobrze. Bo widzę, ogólnie przełączyłem sobie na ekran niechcący przechwytywanie. Chciałem sobie na grę, ale się nie będę tego robił. Jak już tak będzie i jak jest, nie źle, ważne, że łapie. Chociaż poczekajcie. Dobra, to tam momentalnie przełączyło, na szczęście. Więc praktycznie nic nie straciliście. Ale tak zobaczyłem. Może tylko ja w międzyczasie, jak będę to właśnie ogarniał. Mam 94 tysiące na koncie. Do tego jest nowy zestaw, nowa maszyna na gospodarstwie, pług. Ale zobaczcie cały zestaw. Jak kupię McCormicka, zepnę go razem z tym pługiem. Jak obiecałem, kupiłem pług Ferdynanda piątkę z farm Packera. Nie Packera, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. No, ale chyba tak.
Więc pakerator do agregacie. No ale wiecie, z tym wałkiem już był agregator, a od razu robił uprawę tak zwaną, więc taki mam, ale zobaczycie za chwilę. No zresztą nie będziemy przedłużać, sprzedamy, nie będę kombinował, nie będę produkował się na próżno, tylko właśnie jak sprzedam, mniej więcej zobaczę, ile za ten jęczmień dostanę, bo w silosach, jak wiecie, nie mam dużo. Ogólnie też wywiozłem sobie mąkę, ten, już nie ma nawet, owies na mąkę, więc trochę mi się przerobiło. Nie jest nieźle. Mąka jest po ile? 200, piekarnia. Czy może i go sprzedamy. A poza odcinkiem bardziej go sprzedam, mam plan właśnie na co innego. Dzisiaj na odcinku, tak wspomniałem, sprzedajemy, zarabiamy 206 tysięcy. Zdrowo. Bardzo dobrze. Teraz tak, odwiedzamy stację benzynową. Widzicie? No są dwa nasze ciągniczki, które były na gospie. Jeden oczywiście od początku. Drugi, który tam chyba jeden sezon bodajże. Ale powiedziałem, tak pomyślałem, tak Valmet, co miał swoje zrobić, to zrobił. Ikoną dla mnie jest i będzie case. Valmet, no troszeczkę zrobił, bo 33,8 godziny, Landini raptem 3,7, dużo nie narobił. Ale trzeba się rozwijać. Trzeba się rozwijać, trzeba kupywać sprzęty, więc z tymi dwoma ciągnikami się żegnamy. Ogólnie i tak mam 4 ciągniki, które są na gospie z gospokrawami, są dwa, czyli mamy Merceya i mamy Zetora. I tutaj, które właśnie powiedzmy to jest tak zwany główny gospo, McCormick z case'em. Dobra, bez zbędnego przedłużenia sprzedajemy. Cyk. Za 62 tysiące, ładne pieniądze. I Landiniego za 115. 45 tysięcy. Bardzo ładna suma. Nie powiem, że nie. Bardzo ładna suma. Czekajcie, co to jest w ogóle za tym jakiś wykrzyknik? A dobra. Miał być ciągnik, było opcji dużo. Miał być Walter, miał być Case, miał być ta Walter.
Bo ona też ma naprawdę dużo możliwości. 305 tysięcy, no 247 tysięcy. Ale nie wiem czemu. Strasznie mi się spodobał ten McCormick. Może przez to, że jest ten pierwszy McCormick, który był przeze mnie naprawdę dużo używany i przeważnie na nim najwięcej robię. 310 koni. Tak jak powiedziałem, agregat będzie jeszcze narosny do niego, będzie powinno być znakomicie. Tutaj miały być Micheliny, Continentale bodajże, szerokie. Nie, Mitasy miały być. Mitasy na szerokim ogumieniu z balastem, z tym obciążnikami. 310 koni myślę, że na razie starczy. 346 tysięcy płacimy za niego. No jeszcze powiem szczerze, naprawdę fajna sumka nam jeszcze została. Do tego potrzebujemy. No myślę, że do niego to już taki balast 1,5 tony gdzieś. Więc chciałbym taki balast sobie znaleźć. Patrzany. No i nasza bestia jest już w końcu na gospodarstwie. Wiem, testowałem, żeby nie zełgać Holanda, ale nie wiem czemu, tak mi się spodobał ten McCormick. Mówię, może to jest przez to, żeby ta jednak jedna firma była u mnie na gospodarstwie. No póki jeszcze mogę, bo są tylko dwa McCormicki, więc tutaj trzeba będzie korygować tą robotę. A pług jest na polu już, z tego względu, że był już testowany z małym McCormickiem, więc tutaj na pewno już mi koni nie zbraknie do tego zestawu. Widzicie, takim ładnym wałem on miał jakoś ręce i nogi. Ale no teraz tylko może tak, co najgorsze. 0 i tutaj muszę sobie ustawić jedyneczkę na GPS-ie, żeby to jakoś miało ręce i nogi. I to pierwsza robota nowego naprystku, tak samo jak i McCormicka, znaczy pługa i McCormicka. Jeszcze piękna aura zimowa tutaj przyświeca. Wiem, troszeczkę tak może nie pasować, żebym to chwilę prędzej zaczął nagrywać, ale chciałem to obrać, bo jednakowoż tutaj powiem szczerze, było strasznie dużo do obrabiania. Gdzie tego na odcinku nie mieli, tak widzicie, że nigdzie niegdzie jeszcze nie było dodane, ale to nic.
Dobra, krótka pauza. Dobra, lecimy. Bo to musiałem trochę, wiecie, dorobić, ale mówię, no teraz 12 na godzinę, tamtym makonikiem Northart dała sobie radę, bo dychy na godzinę, a tutaj jest cena bagatela ile? 140. Było 140 ponad koni zapasu jest. Więc nie, 155 bodajże, bo jest 165 koni zapotrzebowania. Tego pługa, a ten McCormick ma 310, ale myślę, że naprawdę to jest przyszłościowy ciągnik. Wiadomo, tutaj ten pług będzie raczej pod case'a, ale chciałem, żeby właśnie na nowym nabytku potestować ten pług. Może jakoś tutaj oświetlenia tego to dzisiaj nie będzie dawało sobie, wiecie, rady. Tak nie idzie większej okazałości ten McCormick, bo ten śnieg pada jednakowo, bo to jednak dzień. Ale byście mieli pierwszy raz, jak odpaliłem, było pełno śniegu tutaj. Było coś pięknego. Teraz niestety ten śnieg z pola zniknął, ale to nic. Dobra. Trzeba sobie tak zrobić. Większy poprzeczniak dość. Zobaczcie, no poza odcinkiem to będę oszukiwał, robię sobie tak, żeby było jak najmniej roboty później. Ale teraz na odcinku jednak chcę, żeby to miało jakoś ręce i nogi. Żebyście później nie krzyczeli, że coś wam nie odpowiada. Ale mówię, no robota piękna. McCormick. No, chyba i ostatni McCormick z tego, co mi się zdaje. Ogólnie z ciągników, bo raczej większego McCormicka już nie ma. Jest tylko case, więc mamy ostatniego McCormicka. Mojego i zarazem ostatniego McCormicka. Dlatego chciałem go wykorzystać. Tego mamy. Pięknie się spisuje. Mówię, miała być Valtra na testy, która by też naprawdę dała radę. I której też nowy ciągnik do New Holland. No ale jednakowoż patrząc, tu mam 313, tu mam 313, a tu mam 310. Wiadomo, dużo roboty nie wykombinuję dla niego, póki maszyn nie kupię. Ale jak wiecie, będę kupował agregat, grobę będę kupywał takie oparówki, tak jak były testowane właśnie do New Hollanda, więc powiedzmy szał zakupowy dzisiaj był. No powiem szczerze, że naprawdę jestem zadowolony z tego, że tak to wyszło. A chciałbym jeszcze zobaczyć tą mąkę. No to mi się nawet nie opłaca jeszcze, bo 24 tysiące to mi się nawet nie opłaca jechać. Żeby na pole jakieś brakowało, chociaż mimo tego pole Na razie gotówkę jakieś kupię. Niezbyt, z tego co widzę. Więc tutaj trzeba na razie odpuścić pole jakiekolwiek. Chyba że dobierzemy kredytu. Nie wiem co robimy. Spłacimy jeszcze kredyt, bo ja z tego co pamiętam mam 100 tysięcy kredytu. Więc to też by było do wiosny, znaczy faktycznie spłacony kredyt by był. Może tak zaraz zrobimy, żeby go jednakowoż spłacić. Ojej, trochę źle. Jednakowoż trochę źle pojechałem, dobra. Później ten łomin tu mnie zaciąga tak ładnie, jakbym chciał. A tym mecze to tam nieźle. Widzicie, no jednak są trochę takie niedorobione kawałki gdzieś tam. Teraz widzicie, ten pług też gdzieś tam podskoczył. Więc dobra. Tak jak wspomniałem, mam sobie stówę kredytu. Mógłbym dokupić pola, ale jeszcze nie oglądałem następnych pól, które kupiłem chyba tam 5, 20, nie, 15 bodajże. 16. Więc dopiero raz na wiosnę będzie kombinowane. No w tym sezonie będzie kombinacji, kombinacji, kombinacji. To bardzo dużo, żeby ogarnąć ogólnie temat związany z tymi polami, z tym wszystkim. Mam nadzieję, że będzie to w miarę fajnie przeze mnie zrobione i te odcinki teraz będą w miarę, bo tak naprawdę miał być odcinek wczoraj, czyli dzień, który nagrywam, czyli wtorek 22 6. Miał być na 15, ale nie ogarnąłem tego sobie tak jak chciałem, więc wiecie, musiałem mieć chwilę czasu, że mam fajnie, bo mogę kombinować z tymi save'ami, z tymi seriami na kanale, mimo tego, że nie wszystkie są w miarę oglądane, no to jednakowoż tutaj naprawdę farming teraz nabiera te tchu na moim kanale i mam nadzieję, że tak zostanie jak najdłużej, żebym po prostu wiedział, że fajny content robię. Mimo tego, że wiadomo, kanałów gamerskich, ogólnych bardzo dużo. Ale mówię, ja tak chyba bardziej z tego co widzę, to bardziej uderzam takie około symulatory, może tam ten TR, który raszował, choć widziałem, że dzisiaj wyszła aktualizacja, może w końcu się naprawiło i nie będzie wyrzucało, więc może też ten tryout już będzie znowu nagrywany. Jak się będzie wyrzucało, no to jestem w plecy jeden dych, ale nieźle. Fajnie gierka się podoba, ale to czekam na ten farming. Jezu, jak to ship? Nie ship.
Farm Fixu chyba, o odnawianiu, Farm Renovation, o. Czekam, aż to może w końcu wyjdzie. Chciałbym to przegrać też, ograć na kanale. Mówię, bo też chciałbym zagrać sobie, sprawdzić sobie nie Farmers Life, choć Farmers Life też. Chciałem mieć pytanie, zobacz, czy byście chcieli właśnie Farmers Live'a na kanale. No to bym sobie od nowa zaczął nagrywać, bo wiadomo, ja wtedy zaczynałem nagrywać, było fajnie, tylko teraz nie mam tego save'a, muszę od nowa zacząć nagrywać. A dopóki na razie kompa nie formatuje, dopóki prawdopodobnie nie padnie, więc <laughs> nie będę kombinował, że ewentualnie jakiś może dysk kiedyś tam kupię, ale już wątpię, mam tych dysków za pełno. I tak zresztą już ten komputer dupeczkę dostaje, że tak powiem, przeze mnie, bo jednak wiele lat to już nagrywa. Jezus Maria, zobaczcie. Trochę burdel na burdel, dobrze powiedziałem. Jaki nieporządek mam na biurku. A przyuważyłem tyle, że ten mikrofon naprawdę strasznie wszystko ściąga. Prawdopodobnie nawet i te właśnie klikania, kliknięcia myszką czy klawiaturą. Po prostu jest to do ogarnięcia, ale mam nadzieję, że chociaż jakością teraz ciut podgonię, wiecie, ogólnie cały kanał, może tą jakością głosu, tym mikrofonem teraz, bo mam nadzieję, że tak będzie fajnie wszystko zbilansowane. A McCormick, no jeszcze nie powiedziałem o tym McCormicku. McCormick chyba bodajże tak samo wygląda jak tak. Tylko wygląda jak właśnie tam mniejszy braciszek, powiedzmy. Ale no, na wiosnę, jeśli tak będzie, no to myślę, że jak te dwa McCormicki powstaną koło siebie, no to będę ten już jest konkretny byczek, no 310 koni. Wiecie, żebym miał taką możliwość, żeby, wiecie, codziennie wrzucać tego farminga dziennie, na tyle czasu siedzieć i ogarniać to wszystko. Być może byśmy trochę szli mniejszym, wolniejszym tym tokiem kupywania maszyn i tak dalej. Ale niestety nie dało się. Dobra, nie widzę, że szkolenie Holanda to jest, więc to mi nic nie daje. Nawet nie sprawdzałem, jak przewijamy czas. Praktycznie teraz mało co kupuję z promocji, więc to też chyba jest na duży plus.
W takim gospodarstwie jak moje, to aż dużo powiedziane, no to jednakowoż takie mam ważniejsze maszyny jak ciągnik, pług, to chyba mi się zdaje, że powinny właśnie być typowo nowymi maszynami, bo w tym sezonie będzie troszeczkę orania jeszcze, z tego względu, że liczę na to, znaczy liczę na to, będzie dużo kukurydzy i właśnie planuję tą kukurydzę po słoneczniku, więc tam będzie zabawy, co nie miara właśnie. Po drugie, będę chciał ogarniać tutaj soję prawdopodobnie, bo nie chciałbym drugi raz później kukurydzy orać i tak dalej, więc tu będzie soja. Taki bynajmniej ogólny zamysł jest. Na nowym polu tej 16 to jest owies. Owies i by to było chyba najlepiej, mimo tego, że tutaj najgorzej jest, bo tutaj już owiec był, no to już 34 i tam jest jedna rzecz, która mnie korci, żeby w końcu zrobić. Czekajcie, teraz chciałbym tak mniej więcej się orientacyjnie rozejrzeć, jakie pola mógłbym kupić teraz na pamięci. Ale tak summa summarum za dużo tych pól to nie ma. Znaczy, na ten moment dla mnie do kupna. Ale myślę, że tak w tym sezonie poszaleliśmy, bo znaczy, no tak powiedzmy, letnim, który był, tak poszaleliśmy, bo i tak kupiłem dwa pola, kupiłem 14, kupiłem 16. No to jeśli takim tempem będziemy szli, to dwa pola w sezonie będziemy kupywać, to bagatela dużo będzie. No taki właśnie był zamysł, żeby tak już teraz robić, bo przez to, że ja aż tak często nie nagrałem tego farminga, ja go trochę tak bardziej obudzić na kanale, chociaż przez to, żeby nowe nabytki, nowe pola, wszystko było. Patrząc na niektórych, to jestem dużo, dużo bardziej w tyle niż wszyscy, bo wiadomo, tych odcinków jest 70 powiedzmy hakiem. Jeśli naprawdę do setki dobiję, to będzie cud. Wiesz, jedyna chyba seria, która była z jedynką z przodu i jeszcze dwoma cyframi chyba, to był tylko Rolnik z Sandomierza, mi się tak zdaje coś koło tego, że to tylko miało ponad chyba setkę odcinków. Głowy nie daje, ale mam taką właśnie z tyłu myśl, że To właśnie był Rolnik Sandomierza. No chyba 19 tylko chyba tylko Rolnika Sandomierza nagrywałem, z tego co kojarzę. Więc trochę słabo było. Teraz będzie może nie na dniach, ale zamysł właśnie polskiej serii. Tylko nie w 22, tylko w 19. Tak właśnie dla odmiany. Mam taki zamysł właśnie zrobić serię w 19. Żeby mieć jakoś tutaj pole manewru, że tak powiem. No i po prostu jeszcze ta 22 dla mnie nie dojrzała do polskiego moddingu, że tak powiem, a wiadomo, że tej 19, no to nie oszukujmy się, chyba jest najwięcej modów. Do tej pory pełno modów wychodzi. Więc tak liczyłem właśnie powrót do 19. Chyba że naprawdę jeszcze na dniach coś fajnego wyjdzie i będzie można może jednakowoż przełożyć to 22 na polską serię jakoś. Wiadomo, niby to też są fajne modyfikacje na urealnienie wszystkiego w 22, już tutaj też jakieś usługi są. Tylko nie wiem czemu ja mam, tak powiem, z tyłu głowy teraz tą Wolę Bródnowską, która no nie była przypałem i która była może też błędem, zaczynając tutaj serię w 22, no bo to nie było skupu. To by tylko mankament taki, ale jednakowoż no 22, no mówię, fizykę ma zajebistą, ale ta mapka w 19, ten Wola Bródnowska dla mnie ogólnym rozrachunku jest petardą i będzie raczej na niej seria właśnie z 19 po wszystkich świętych, gdzieś tak plus minus liczę, żeby to ogarnąć, żebyście już coś mieli więcej, po prostu jakoś urozmaicenie. Jeszcze tylko ogarniam tego neta bardziej, żeby go ustawić, bo próbowałem ustawić antenę dzisiaj. Faktycznie było zajebiście. <clears throat> Miałem po 10-11 megabitów stałe. Ale znowu zaczynając cokolwiek robić, pasma mi się porobiły znowu nie takie, jakbym chciał, a nie mogę tym modemie z Playa ustawić agregacji, bo jeśli mógł agregację zmienić, to bym miał petardę i bym miał już neta, który naprawdę by fajnie działał, bo pobieranie miałem 45 na 12, między 10 czy 8 a 12 megabitów, czyli jak na takie standardy to można by już mieć spokój, ale niestety agregacja, która później weszła, zdupiła mi, ostatecznie pobieranie poszło do 60 prawie że, ale ten upload szedł do 3. No i teraz jest mankament, jak to zrobić, antenę poprawić wyżej, niżej, nie wiem, kąt zmienić, trzeba kombinować, ale to raczej już po wszystkich świętych, żeby to już na spokojnie sobie ogarnąć, myślę, chyba że może jeszcze na w czwartek chwilę mamy to ogarnąć, no to może wtedy. Tak, ale patrzcie, jak to wygląda. Poczekajcie, a czy ja nie mam lepszego oświetlenia? Tak sobie teraz pomyślę. Nie, czekajcie, N-klik. Brzozówka nawet jest. Ale nie wiem, czy to jest takie oświetlenie powinno być. Nie wiem, zimy tego zbytnio nie widzę, więc nie będę na razie kombinował. Dobra, nie jest źle. Ale do końca tego pola to jest jeszcze bardzo dużo. Bardzo, bardzo, bardzo długa droga do tego, żeby to ogarnąć. Bo teraz patrząc, no to ile mamy tego pola zalanego, aż się boję spojrzeć, ale nie jest dużo. 1/3. O, kurwa, nie tak źle jednak. Nie wiem, tak z 1/3 by to było. Może 1/4. Pomiędzy 1/3 a 1/4 pola, więc też ogólnie takim zestawem za szybko nie ułożymy, bo ja już ogólnie jak zacząłem nagrywać to, czy nagrywać, ogarniać, to miałem 14, 13:50 była w grze, no pół minuty, 20 minut, a to teraz macie już ile? Teraz godzinę czasu w grze. Za 2 godziny już siedzę ogarniając to i nagrywając. Widzicie, te nagrywania no, są bardzo chłonne. Mimo tego, że wiem, że prawdopodobnie, no bo nawet w 100% jestem pewny tego, że nikt do tego momentu nie dotrwa. Więc raczej będziemy kończyć te odcinki, ten odcinek. Dojdziemy sobie do końca, zrobimy sobie miniaturkę od razu sobie, ale myślę, że ten zestaw jest naprawdę petarda.
No bo naprawdę to jest McCormick X8 631. No ten bydlak robi wrażenie. Patrzcie, jak to wygląda, jak to wyższy, kurwa. No ja pierdolę. Teraz jak to będzie, żeby miniaturkę zrobić, to będzie najlepsze. A to będę się myślał, zastanawiał, jak będę już to miał zrobione. Więc w dzisiejszym odcinku było to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, to łapkę w górę, komentarz. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.